Odbyło się akurat 9 stycznia spotkanie na temat zagrożeń, jakie do nas tu przyszły, ASF i niebieski język. Zagrożeniem co do niebieskiego języka dla hodowców, ja sam jestem hodowcą bydła, to jest cena. Cena i spekulacje pomiędzy pośrednikami, rzeźniami, zamknięcie się rynków zbytu dla całego kraju w niektórych rejonach świata, bo jest pretekst. No i to jest głównie to, co odczujemy. Choroba jako taka nie jest zwalczana z urzędu, co się stało podobnie jak ze stonką kukurydzianą, z niebieskim językiem. Tutaj powiatowy lekarz weterynarii powiedział na spotkaniu, że no czekać, kiedy cały kraj będzie w strefie niebieskiej i jako takie ograniczenia co do przemieszczania na terenie kraju się ujednolicą.
No na razie z tego, co powiatowy tutaj nam właśnie przekazał, no to powiedzmy pod względem takim ekonomicznym w samym chowie to może tam nic nie ma. Gorzej potem będzie to właśnie wychodzić, jak będziemy chcieli przemieszczać bydło. Będzie się to znowu oczywiście z naszą papierologią się to pokrywać, co jest strasznym utrapieniem dla rolników. Problemem jedynie będzie, jak z gospodarstwa ze strefy niebieskiej do strefy białej będzie się chciało przemieścić, no to zgoda to jest raz, no to tam powiedzmy koszty nie są wielkie, bo 10 zł, ale już jest problem potem, bo musi być zrobione badanie krwi i na koszt własny, gdzie to jest tam, jak dobrze pamiętam, 30 parę złotych zwykłe badanie, już te PCR, czy jak to tam się nazywa, to już tam jest prawie 130 zł. No to są koszta.
Jest to choroba typowo ekonomiczna. Tak jak wspomniałem, nie jest ona groźna dla ludzi, dla innych gatunków zwierząt. W dużej części, jeżeli chodzi o bydło, bezobjawowo przechodzi. W przypadku owiec i kóz te objawy są częstsze i troszkę bardziej nasilone. Ale tak, jeżeli chodzi o wymogi w stosunku do hodowców, tak, jeżeli są oni w strefach objętych tą chorobą, muszą, przemieszczając bydło, czy to do rzeźni, czy do innego gospodarstwa, muszą otrzymać zezwolenie też w drodze decyzji administracyjnej, czyli od powiatowego lekarza weterynarii po złożeniu wniosku, tam opłaty skarbowej. To jest choroba, która jest już od kilku dobrych lat w Unii Europejskiej.
W Afryce. W tym momencie byliśmy wolni jeszcze do końca tamtego roku jako kraj, ale z badaniami tak zwanymi monitoringowymi, czyli takimi posiewowymi, można powiedzieć, została ona wykryta u zwierząt, które nie wykazywały objawów. Czyli to były zwierzęta bezobjawowe, które pobrane zostały próbki i tam wyszedł w tych badaniach wirus. I automatycznie, w przeciwieństwie do ASF-u, te strefy, jeżeli chodzi o niebieskiego języka, to jest 150 km od tego ogniska. Dlatego też powiat nasz dostał w darze połowę obszaru właśnie z niebieskim języka, a dwie gminy są poza tą strefą, są w strefie białej. Jeżeli chodzi o sprzedaż, przemieszczenie bydła, to w samych strefach nie ma żadnych zezwoleń, żadnych pozwoleń. Pozwolenie to jest wymagane w momencie, kiedy hodowca jest w strefie niebieskiego języka, tak potocznie nazwijmy, i chce przemieścić do strefy wolnej. Wtedy musi mieć zgodę powiatowego lekarza weterynarii w drodze decyzji administracyjnej i ona jest udzielana, jeżeli jest do rzeźni, właściwie automatycznie, jeżeli tam nie jest stwierdzona choroba, a w przypadku przemieszczenia do gospodarstwa innego musi dodatkowo być zrobione badania krwi w kierunku tej choroby. Na terenie powiatu oleckiego wyszły wyniki dodatnie u dzików. W związku z tym na obszarze dwóch dodatkowych gmin, to jest Olesno i Dobrodzień, powstały tak zwane obszary z ograniczonym przemieszczaniem, obszary potocznie zwane różowymi, gdzie przemieszczanie zwierząt, aby mogło być dokonane, musi być poddane pewnym procedurom. Te procedury polegają na tym, że rolnik musi złożyć wniosek i musi dostać zgodę od powiatowego lekarza weterynarii, w przeciwieństwie do tych pozostałych stref, gdzie takiej zgody nie musiał dotychczas otrzymywać. Wirusa mamy już w środowisku, mamy w lesie. Czyli jak byliśmy wcześniej w strefie niebieskiej, te zagrożenie było mniejsze, bo wirusa nie było, to był taki obszar ochronny. W tym momencie, jeżeli mamy już wirusa w środowisku, no to naprawdę nie jest to niedużo trzeba, żeby on dostał się do gospodarstwa. Dlatego te spotkanie dzisiejsze było po to, aby uzmysłowić rolnikom, jak ważna jest bioasekuracja, ich bioasekuracja, bo to są ich gospodarstwa, ich praca i w tym momencie dużo zależy od nich, od ich działania, od tego, jak będą tą bioasekurację przeprowadzać, żeby ochronić właśnie swoje gospodarstwa od wejścia wirusa do siebie, tym i przy okazji ochronić też wejście tej czerwonej strefy na obszar naszego powiatu.
Dlaczego pan tu przyjechał?
Żeby dowiedzieć się wszystkie niuanse na temat wprowadzonej strefy i obostrzeń, które nas dotyczą z dniem 1 stycznia. Wiedzieliśmy, że to nastąpi już w połowie grudnia. Po kontakcie z kolegami myśliwymi wiedzieliśmy o odstrzale dzików pozytywnych. No, czekaliśmy po prostu na wprowadzenie tej strefy, no i mamy ją. <laughs>
Co to zmieni w gospodarstwie? Jak utrudni?
Co to zmieni? Wie pan co, no, bioasekurację prowadzimy już praktycznie od 4 lat. Maty na wejściach, rejestry wejść, wyjść, wjazdów samochodów, wszystko musi być prowadzone. No, na dzień dzisiejszy obowiązuje nas tylko jeszcze dodatkowo plan bezpieczeństwa biologicznego, który też już leży u powiatowego lekarza weterynarii i czekamy na zatwierdzenie.
Chciałem się dowiedzieć o nowych wymogach w strefach. Akurat jestem w strefie niebieskiej, ale lada moment mogę mieć strefę różową i prawdopodobnie będą inne wymagania co do chowu, sprzedaży trzody chlewnej. Hoduję świnie razem z tatą w cyklu zamkniętym, tam około 40 maciur w cyklu zamkniętym. Jeszcze do tego jest pole, produkujemy podstawa paszę dla świn i rzepak jeszcze na sprzedaż. Bo wiem, że na pewno będzie problem jakiś, bo na pewno jakiś problem wystąpi i że ta choroba prędzej czy później będzie za moim płotem. Najpierw wśród dzików, mam nadzieję, że nigdy się do chlewa nie dostanie. No i musimy się nauczyć z tym żyć.
Praktycznie mam tutaj 100 kilometrów. Jest to spotkanie odnośnie ASF-u. Tutaj powiat oleski jest już w strefie i te przepisy, jeżeli dane gospodarstwa są w strefie, się trochę zmieniają. W moim powiecie, powiecie kędzierzyńsko-kozielskim, jeszcze jest strefa biała, ale trzeba dmuchać na zimne i trzeba wszystkie przepisy, które się zmieniają, na bieżąco trzeba o nich wiedzieć, gdyż jeżeli, nie daj Boże, oby nigdy nie przyszła, ale nie daj Boże, gdyby strefa przyszła, żeby już być wdrożonym i żeby wiedzieć, na co możemy się spodziewać, jeżeli przyjdzie ta strefa. Jeżeli jest strefa, problem jest, bo są potrzebne badania, są potrzebne zezwolenia, decyzje od lekarza weterynarii. Są to decyzje wydane na dzień dany. Jeżeli na przykład coś nie spasuje i w danym momencie rzeźnia nie przyjedzie po odbiór tucznika, decyzja przepada. Znowu trzeba występować o tą decyzję. Jest to duży problem. Oczywiście wiąże się to z dodatkowymi kosztami, które ponosi rolnik, a jak wiemy, dzisiaj cena tucznika jest na tragicznym poziomie, więc te dodatkowe koszty znowu podrażają nam już i tak minus w produkcji trzody chlewnej.